Siemano, Edgar, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, dostałem się do tego świata. Do tej wielkiej skrzyneczki. Yy, czekajcie. Yy, I jak widzicie, tutaj mam tyle milionów tej kasy, a ostatnio mieliśmy problem, tak. I jesteśmy prosami już tutaj, bo ja już sobie chętnie przeszłem to, wiem, że wam nie nagrywam odcinków, ale przez dwa dni lub jeden, ale po prostu nie mie, po prostu miałem chwilę problemy z y, tym internetem i po prostu tak wyszło. Ale teraz już normalnie i możemy nagrywać i zgadnijcie, te trzydzieści z miliony to nam nic nie da, bo ja już <laughs> odblokowałem ten cały świat. Tak, niby. It's static code. A że Kacper nie lubi czekać, to już pokażę wam, gdzie była ta fajna deska. Tak. Taka fajna deska, można sobie oczywiście ją zdobyć, tylko nie na tej krainie, tylko na tej, co właśnie na stepie. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. Oczywiście, jak ktoś nie wie, bo dużo osób już wie, gdzie jest ta deska, ale te osoby, które chcą po prostu się dowiedzieć, gdzie są deski. Więc tepie nas do miejsca tego. Trending Test World. Musi nas tepnąć. Następnie to będziemy rozmawiać. Halo, tepiesz nam stary. O, stepło. Dobra. To tutaj jest taka pewna fajna miejscówka. Tu, tu, tu. Ja tu odblokowałem ostatnio wszystko. To po prostu było ok. I w tym oto miejscu była taka fajna, taka miejscówka. Nie wiem, nawet się teraz dostaniemy chętnie i zaraz wam pokażę. I tu leżała sobie ta deska, ja chętnie już sobie tak wziąłem, bo nie chciałem czekać i po prostu dostałem się. A dzisiaj naszym celem będziemy się dostać do białego świata. No bardziej już tylko z rybami, ale czy tam się uda, nie wiem. Bo pokażę wam. Szybko, szybko.
Szybko się tam dostaniemy, nie będziemy się tepać. Bo nasza deskorolka jest bardzo szybka. Nasze pety tu są tak daleko, że masakra. Zium, muszę uważać na te skały normalnie. Zium, zium. I tutaj mamy coś takiego. Ale myślicie, ja wiem, o co tu chodzi. Tylko jak po-, podjedziemy sobie do tamtego miejsca. Szybko. Tyk, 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 tyk. Pyk, cyk, myk. Hard tutaj. Widzowie. To tutaj takim pewnym sp-, o, już się odblokował. Ale to nie ten, jeszcze na tego czekamy. I te, i te pety musimy poczekać, bo jak widzicie, da się, ale sobie zobaczymy, ile daje nas ten pet. Długo na niego czekałem, wam powiem. Okej, myślałem, że będzie więcej dawać, ale on jest hardcore tu. Więc go sobie zakładamy. Zdejmujemy jednego i zakładamy tego. On jest mega mocny, <laughs> ale to mega. On jest jeszcze legendarny. Patrzcie, widzowie, jak on będzie niszczył szybko skrzynkę. Założę się, że na sześć, szesnaście sekund to na sto procent. Lub mniej nawet. Taką sobie skrzynkę nawet zniszczymy. Chłop, pety, niszcie. Patrzcie. Patrz, widzicie? Wystarczyło jednego peta. I ty... Ale to nie, że tylko ten pet, ale moje pety też są dobre, ale robi, widać, że robi ten pet. Patrzcie. Na przykład tak wolno. Czekaj. Dlaczego tu nagle tak syp? Widzowie, nie rozumiem. Ostatnio, bo, y, ostatnio miałem problem z jedną skrzynką. Sobie nabijałem i tak się wolno niszczyło. Wolno, wolno. Tak nie nadążałem. A teraz szybko strasznie. Pokażę wam, w jakim miejscu ta była skrzynka. Przy okazji. Tyk, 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 tyk. Lecimy. Okej. To była dokładnie ta skrzynka. Właśnie to, co tu rozwalałem ludzie i tak, wiecie, powoli rozwalałem. Powoli. Nie wiem, czy teraz są lagi, czy co. Lagi są. No, mówiłem. Patrzcie. Tylko trochę zacina. To jest...
Dobra. Trzeci nocy. Respisz się? Respisz skrzynkę, to ci wam pokażę. Dobra, widzowie, trochę, trochę się chyba popsuło, ale to nas nie interesuje. Zniszczcie sobie skrzynkę. Chodźcie, pety, pety. Za mną. I tutaj podpływ. Jedziemy sobie do tego miejsca. Teraz i co? Trzeba dawać te pety, bo jak wiecie przecież to przez, przez jak będziemy kłaść, to się dostaniemy tak do kolejnego świata i my właśnie to chcemy. Ale że jeszcze musimy poczekać na dwa pety, to raczej do jutra? Nie, do jutra, bo jeszcze na przykład udajmy sobie, że ten pet, jeden pet, a ten będzie za pięć godzin, więc za pięć godzin to będzie o dwudziestej, widzowie, do odebrania, więc ja, ja już nie będę nagrywać, po prostu o dwudziestej odeb- wezmę sobie tego peta, no i wiecie, ale wam pokażę, czy, czy się coś tam zrobiło. Czy jestem pokazane, że się przy, że jeszcze dwa pety. No sto procent chyba będzie. Hop, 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 hop. Ładuj się, no kurde, hello. Dobra. No dlaczego? O, o, widzicie? Widzicie? Widzicie, żartowałem. Dostajemy się do tego świata. I dzisiaj bym chciał już te trzy, trzy takie fajne sobie. Już mam ten świat, kurde, więc dobra. Okej. Więc dzisiaj bym się tam chciał dostać, ale nie wiem, czy tam się to uda. Pierw chodźmy tam może. Dostałem odblokowanie peta? Jakieś... Wiem, wiem, mój ekwipunek tutaj to jest niesamowity, widzowie, niesamowity. Tylko po prostu nie, nie wszystkie z hardcore to są, ale jest niesamowity. Dobra. Ej, ale mi się tak ta deska podoba, a jak nam się uda, jak będziemy długo grać, widzowie, to chcę, żeby nam ta deska ta, załaduje się o tą deskę chcę zdobyć, bo ja dokładnie wiem, gdzie ona jest. Wiem, bo ta miejscówka jest niby trochę dziwna, ale da się. Dobra, lecimy. Lepiej. Patrzcie. Ty, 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 ty. To jest najlepsza strategia na sam początek. Najlepsza chyba.
Wystarczy zaraz podlecić. I teraz sobie. Ale myślałam, że będzie <laughs> trochę szybciej. Ej, ej, ej. Tak mało. To jak mamy robić speedrun, jak tak mało dostajemy? Nam się tu spieszy, ziomek. O, nareszcie. Pierwsza K. My robimy widzowo speedrun. Kolejny świat już. Bo widzowie, mogę odblokować na przykład świat nie, nie w tym odcinku, ale na przykład za odcinkiem będę odblokowywać, żeby was po prostu nie zanudzać otwieranie światami. Tylko po prostu teraz na przykład otwieramy, bo po prostu teraz nagrywam i po prostu chęć, bo nie ma na razie co robić, wam pokazywać nic, więc sobie po prostu poniszczymy razem. Okej. Już dwa K dopiero. Ej! Dobra, bo ja mam mózg, mózg jak złota bułeczka, widzowie. Żeby się dostać szybciej, żeby widzowie dostać się szybciej do tego, tego świata, to musimy się tepnąć na sam początek. Na hardcore. Bierzemy moją deskę. Dlaczego jestem taki mały? Dlaczego? I za pięć godzin, tak? O kurde, nie za pięć godzin. Dobra, dwudziesta, dwudziestej pierwszej wezmę te pety moje i wezmę po prostu odbiorę z przedszkola. Mam nadzieję, że pety dadzą mi dużo kasy. Widzowie, to jest moja jedyna strategia na tą chwilę. Widzę lepszej. Jak zdobędziemy czterdzieści osiem milionów, to jest naprawdę spoko. Tylko żeby tak dużo byśmy dostali. Bo jak nie, to będzie naprawdę źle. A by się chętnie by przydało tyle. Tylko cztery miliony. Coś mi tu śmierdzi. A na przykład weźmy, schowajmy. Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie. Czekaj, bo ja chcę coś sprawdzić. Chcę coś sprawdzić. I to jest to jest hard. Hard. No dwa, dwa, dwa. Jeszcze jeden.
Dobra. I, i chcę zobaczyć, ile te będą dawać. Czy więcej, czy mniej? To sam początek? Nie wiem, czy dużo, czy... No niby. Dajmy całe. Całe te, co były wcześniej. I sobie. Let's go. Piu, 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 piu. Sobie to mi się nie opłaca. Więc chyba dajemy tamte pety, bo bym zdobył tylko K, a K nie chcemy. Więc zdejmujemy pety. My chcemy milion, widzowie. Pak, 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 pak. Pak, pak, pak. Dobra, chwilę to zajmie. Zanim pozdejmujemy, bo oczywiście nikt się nie spodziewał, że takie będą małe lagi. No nie małe, ale duże. Dobra, pyk, pyk i pyk. Dobra. I teraz lecimy z koksem. Bierzemy jakiś pomysł, a ten. Ten mi się załadował. Tyk, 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 tyk. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć, siedem, osiem. Załaduję się. osiem, dziewięć, dziesięć. I mogę jakimś, mogę dostać teraz, widzicie, tyle kasy, więc teraz się już bardziej opłaca. Opa, i moje pety z H są już gotowe. O, co, co jest? Co jest? Co jest, widzowie? Co tu się dzieje? Od dziś mam nową deskę. Mój desk, nową deską jest nogi. Ej, muszę zrobić screena normalnie. Że to jest moja nowa deska. Radius. Nie. Hop. Dobra. I zrobimy takie ujęcie. Pyk. Taki będziecie mieć zdjęcie tytułu. Okej.
I bierzemy tyk. Tyk, tyk. Zbieramy. Okej, dobra, dzięki, dzięki. Dobra, mamy ten świat odblokowany. Nie dowierzam aż. Że my... Ile? Ja wam powiem, ile... Kiedy ja się dostałem do hardcore'u? Tydzień? Nie, nie tydzień. Lepiej niż tydzień. Yy, jakieś dwanaście trzynaście dni temu i my już jesteśmy tak daleko. Ja się aż tak to nie spodziewałem tego wyniku, ale naprawdę jest to sporo. Słuchaj, pytacie się, po co tu podleciałem? I ty już ty masz potki. Tak, nie mam, widzowie, ale nigdy jeszcze nie klikałem tutaj z hardcore'u. Tadam. Dobra, mam teraz tak tu tego dużo, jak nie wiem. A tego tu mam najwięcej. Dobra, pyk. A ile mam tych potek? Ja. Dawaj, klikamy. Dawaj. Ja chcę mieć wszystko do stu. Do, nawet do trzech. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, klikamy. Dlaczego ja tu siebie nie widzę? Ha? A, bo ta, a już wiem dlaczego. Dobra. Już dobiłem dwa prawie. To jest ten świat. Tu jest po, poza tymi światami coś innego? Oprócz tamtego domu, którego się zaraz wejdziemy. Pewnie następnie na sam początek. Znając. What? No. Hmm, te drzwi? No, tak, to one te pają na sam początek, to nie. My nie chcemy tego, widzowie. To limbo. I patrzcie, jak, jak nas wyszczeli, widzowie. Patrzcie. Okej, <laughs> okay, dobra. Dobra, chyba już Roblox chce, żebym nie kombinował na tym, na tej grze, więc a tym akcentem się skoń... Yy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, jak chcecie, to dzwoneczek. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara. Cześć.